To był ciężki dzień. Zbliża się koniec miesiąca i miałem bardzo dużo pracy, przez co do łóżka położyłem się grubo po północy. Wściekły jak osa, ponieważ następnego dnia musiałem wstać i zjawić się rano w biurze na zebraniu zarządu. Ze snu wyrwało mnie szarpnięcie za ramię. To była moja żona próbująca mnie dobudzić. Niechętnie otworzyłem oczy i zerknąłem na zegarek. Była trzecia w nocy. Jeszcze dwie godziny spania i pobudka. Anna wyglądała na przejętą. Zaspany nie rozumiałem, co do mnie mówiła. Michał, obudź się wreszcie, mówiła nerwowo. Co się stało? Zapytałem już nieco bardziej przytomny i wtedy usłyszałem, co przestraszyło moją żonę. Zza okna dochodził do moich uszu płacz małego dziecka. Proszę, idź to sprawdzić. Może ktoś potrzebuje pomocy, błagała mnie Anna. Wsunąłem stopy w klapki i nieco zdenerwowany podszedłem do drzwi. Spojrzałem jeszcze raz na przestraszoną żonę i mnie też udzielił się jej niepokój. Co na takim pustkowiu robi małe dziecko? Mieszkamy daleko za miastem. Nasz dom otoczony jest lasem. Obok płynie rzeka i do najbliższego miasta mamy parę kilometrów. Zacząłem myśleć, że w pobliżu może czaić się jakiś psychopata, który tylko czyha na kolejne ofiary. Dla bezpieczeństwa chwyciłem nóż z kuchni. Dopiero wtedy skierowałem się do drzwi wyjściowych. Otworzyłem je powoli i zerknąłem na zewnątrz. Od kilkunastu sekund już nie było słychać żadnego płaczu. Tylko szum drzew na wietrze. Było ciemno. Jedynie światło z domu pozwalało cokolwiek zobaczyć. Ale niczego nie widziałem. Uspokojony zamknąłem drzwi, dwa razy upewniając się, że są zamknięte na klucz. Wróciłem do sypialni. Nikogo tam nie ma, powiedziałem do Anny. To pewnie koty. Czasami można ich krzyki pomylić z płaczem dziecka. Przykryłem się kocem, zadowolony, że jeszcze chwilkę się prześpię, kiedy ktoś zapukał do drzwi. Zamarłem. Przed chwilą przecież byłem na dole. Nikogo nie było w pobliżu. Anna wyglądała, jakby miała zaraz wyzionąć ducha. Nie musiała nic mówić. Ponownie włożyłem kapcie i powoli zszedłem na dół. Pukanie powtórzyło się. Na wszelki wypadek tym razem też w dłoni trzymałem nóż. Przed drzwiami wziąłem głęboki oddech i otworzyłem je gwałtownie na całą szerokość, równocześnie wyciągając nóż przed siebie. Kiedy ją zobaczyłem, ręka sama opadła i już nie mierzyłem w nikogo moją małą bronią.
Przed domem stała młoda, piękna kobieta o złocistych włosach. Miała bardzo smutne oczy przepełnione lękiem i niemym błaganiem. Na rękach trzymała małe zawiniątko, które zapewne było dzieckiem, które wcześniej słyszeliśmy. Staliśmy tak naprzeciw siebie i żadne z nas nie wydało z siebie żadnego dźwięku. Po chwili otrząsnąłem się. Co ta kobieta robiła na naszym podwórku? W dodatku z dzieckiem. Gestem zaprosiłem ją do środka i zapytałem, jak mogę jej pomóc. Kiedy weszła i światło padło na jej twarz, zauważyłem, że jest bardzo blada, a z jej włosów kapią stróżki wody. Nie wiedziałem, że w nocy padało. Dałem jej koc, a sam poszedłem do żony. Nie chciałem, żeby się niepokoiła, więc szybko opowiedziałem jej, co się stało i wróciłem na dół. Przestraszyłem się, kiedy okazało się, że tajemniczej kobiety już nie ma. Na kanapie został koc, a mokre ślady prowadziły na zewnątrz. Czyżbym ją wystraszył? Szukała pomocy, a ja powitałem ją nożem kuchennym. Pobiegłem na zewnątrz, wrzeszcząc za nią, ale nigdzie jej nie dostrzegłem. Z lasu dochodził jedynie płacz. Płacz tego samego dziecka, co wcześniej. W pierwszej chwili chciałem biec za nią, zatrzymać ją i dać jej schronienie do rana. Ale wszelkie dźwięki ucichły i nie miałem żadnych szans znaleźć jej w tym gęstym lesie. Zmartwiony położyłem się i zasnąłem. Następnego dnia musiałem bardzo wcześnie zjawić się w pracy, więc nie myślałem o wydarzeniach z poprzedniej nocy. Jak człowiek ma dużo na głowie, koncentruje się na danej rzeczy i nic więcej nie dochodzi do jego myśli. Przynajmniej ja tak mam. Koło południa odebrałem od żony telefon. Z przejęciem opowiadała mi, że przed naszymi drzwiami w ziemi ktoś napisał: pomóż mi. Czy to ta kobieta z poprzedniej nocy? Nie miałem pojęcia. Wieczorem do naszego domu zawitała policja. Pokazali mi zdjęcie kobiety i zapytali, czy ją rozpoznaję. Oczywiście, że ją rozpoznawałem. Była u mnie zeszłej nocy. I najwyraźniej potrzebowała pomocy. Funkcjonariusze spojrzeli na mnie dziwnie i wtedy wszystkiego się dowiedziałem. Ta młoda kobieta i jej maleńkie dziecko dzisiejszego ranka zostali wyłowieni z rzeki. Martwi. Prawdopodobnie utonęli w zeszłym tygodniu. Tej nocy nie mogłem spać. Wciąż zastanawiałem się, co mi się właściwie przytrafiło.
Wmówiłem sobie, że to był tylko sen. W końcu byłem wyczerpany i mój umysł płatał mi figle. Z żoną nie chciałem o tym rozmawiać. Teraz smacznie spała, a ja usłyszałem, że ktoś puka do drzwi. Zerwałem się na równe nogi i z duszą na ramieniu poszedłem otworzyć. Przed drzwiami stała ta sama kobieta z dzieckiem. Maleństwo miało tym razem odsłoniętą twarz i dostrzegłem coś jakby uśmiech. Od razu zwróciłem uwagę na to, że kobieta nie patrzy się na mnie. Wzrok miała wbity w ziemię, twarz przesłoniętą blond włosami, mokrymi, a przecież tej nocy nie spałem i wiem, że nie padało. Nagle poczułem nieodpartą chęć ucieczki. Zrobiłem krok do tyłu. Nie pomogłeś mi, wysyczała wtedy kobieta i podniosła na mnie wzrok. Jej przekrwione oczy biły do mnie nienawiścią. Mógłbym przysiąc, że dziecko zaśmiało się i wykrzywiło twarzyczkę w szerokim uśmiechu. Przyjdę po ciebie, wysyczała kobieta. Pokażę ci, jak zimna woda jest w rzece. Obudziłem się w przedpokoju. Drzwi wciąż były otwarte. Słońce dopiero wychylało się zza horyzontu. Starałem się nie myśleć o tej dziwnej kobiecie. Wmawiałem sobie, że to tylko koszmarne sny. Ale tej nocy ktoś również zapukał do tych drzwi. Ze strachu czułem się sparaliżowany. Nie poszedłem otworzyć. I wtedy usłyszałem szept, który jakby powstał w mojej głowie. Otwórz. Już czas.